Możesz powiedzieć do lustra.
Tamto co chcę powiedzieć?
To, co chcesz powiedzieć do lustra, tak.
Nie zasłaniaj tej czarnej.
No, ale na razie zasłaniam.
Pyk, poszło.
Ale najważniejsze, co chciałbym chyba powiedzieć, tak naprawdę jakbym miał coś powiedzieć o tych 25 latach, to wszystko to by było do dupy, gdyby nie cała moja banda. I bez tej bandy nie ma Juniora i nie ma Juniorinka.